Cześć wszystkim! Dzisiaj kolejna czapeczka w naszym wykonaniu. Jaka? Oto taka. Trochę walentynkowa. Serduszko. A czapka, no jak czapka. Już nie jedną taką pewnie robiliśmy. Z tym, że tutaj jest taki dość ciekawy wzór. Tylko muszę wam tutaj, o. Takie jakby warkoczyki. Tak bym to nazwała. Ok, co nam będzie potrzebne do tego, żeby to zrobić? Dwa kolory włóczki. Najlepiej albo z tej samej firmy, albo na to samo szydełko i mniej więcej o podobnej strukturze. Ja akurat nie mam, a bardzo zależy mi na tym, żeby zrobić zieloną czapkę z czerwonym serduszkiem, bo akurat mam taką fazę, więc użyję. To jest włóczka na szydełko numer 6, więc też takie mam przygotowane. Będzie nam potrzebny jeszcze centymetr oraz nożyczki i może nam się przydać dwa markery albo dwie wsówki, dwa kawałki włóczki, czegokolwiek, czym będziemy mogli sobie zaznaczyć miejsca. I teraz tak, w filmiku pokażę, jak zrobić ten wzór, jak zrobić serduszko, ale uszy myślę, że już każdy z nas albo potrafi, a jak nie, no to w filmiku z czapką sową, jak się nie mylę, na pewno jest jak zrobić uszy, więc sobie każdy poradzi. No to nic, myślę, że zaczynamy. Ja zacznę od zielonej, poukładam sobie tu i widzimy się za chwilę. Cały motyw robienia czapki tak naprawdę nie różni się niczym od tej naszej najprostszej czapki na szydełku, jeden z pierwszych filmików, tylko chodzi o ten wzór. Dobra, zaczynamy od magicznego koła, czyli łapiemy w ten sposób naszą włóczkę, łapiemy i robimy trzy oczka do góry. Raz, dwa i trzy. Następnie w to nasze magiczne koło wbijamy się iloma, myślę, że 7 starczy. 7 słupków nawijanych. Raz, 2. I tak powtarzamy, aż nadrobimy 7 i widzimy się za chwilę. Ok, dobra. Ja zrobiłam jednak 8. I teraz łączymy ostatni słupek z naszym łańcuszkiem. Czyli wbijamy się pod dwie górne nitki. Pod dwie górne nitki. Przeciągamy i robimy oczko ścisłe. I teraz będziemy już poszerzać ten nasz obwód głowy. Pierwszy rząd poszerzający. W każde oczko wbijamy się dwa razy. Tak było w tej czapce prostej. Tutaj przez to, że jest wzór, zaczynamy standardowo od trzech oczek do góry i następnie działamy pod słupkami. Czyli nie wbijamy się w oczka, tylko to jest nasz słupek. Pod ten słupek wbijamy nasze szydełko i robimy słupek nawijany. Raz. I pod to samo robimy to samo. Dwa. Kolejne. Pod kolejny słupek robimy dokładnie to samo. Raz. I pod ten sam dwa. Przez chwilę nam się może tutaj rozszerzać to nasze kółko, ale tym się nie przejmujemy, bo przez to magiczne koło możemy to sobie potem ściągnąć i żadna tutaj dziura nam nie zostanie. Ok, tą czynność powtarzamy przez wszystkie słupki, czyli wbijamy się pod każdy słupek i robimy dwa słupki nawijane raz i pod kolejne dwa. I tak do samego końca przez ten rząd. Jestem przy ostatnim słupku i teraz jak kończymy, wbijamy się pod dwie górne nitki, które znajdują się zaraz za naszym łańcuszkiem i robimy oczko ścisłe. Tu się nic nie zmienia. I od teraz kolejny rząd rozszerzający, teraz na zmianę. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cały czas robimy te słupki wypukłe, czyli słupki, które nie wbijamy w oczka, tylko pod słupki poprzedniego rzędu.
Aha. I teraz każdy rząd będziemy zaczynać od oczka do góry. Nawijamy i wbijamy się pod nasz pierwszy słupek, zaczynając od dwóch, czyli raz i pod ten sam będzie dwa. Następny raz, następny dwa. Raz. I w to samo, pod ten sam słupek dwa. I w ten sposób będzie nam się rozszerzać. Ta czapka raczej będzie należeć do tych ciepłych. Nieważne, czy będziemy używać grubej włóczki, czy cienkiej. Jeżeli dobierzemy odpowiednie szydełko, to ona powinna być ciepła. Dobra, kontynuujemy. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kolejny rząd. Włóczka mi się pół zaplątała. Znowu oczko do góry. I teraz 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Znajomy, prawda? Czyli pod pierwsze 1, pod drugie 1, następnie 2. Czyli raz i pod to samo 2. I tak kontynuujemy dookoła. 1, 1, 2, 1, 1, 2. Dobra, rząd kolejny. Oczko do góry. I teraz 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2. 3 pojedyncze, 1 podwójny. 3 pojedyncze, 1 podwójny. I wszystkie wbijamy pod nasze słupki poprzedniego rzędu. Czyli raz, dwa, trzy pojedyncze. I teraz raz i w to samo dwa. I tak kontynuujemy dookoła. Czyli 3 pojedyncze i 1 podwójny. Ok, kolejny rząd rozszerzający. Choć moje już są gotowe. To tak samo. Czyli jeżeli ktoś potrzebuje, żeby jeszcze rozszerzać dalej, to teraz będzie 4 pojedyncze, 1 podwójny, 4 pojedyncze, 1 podwójny. W kolejnym rzędzie 5 pojedynczych, 1 podwójny. W kolejnym rzędzie 6 pojedynczych, 1 podwójny. I tak cały czas dookoła, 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 dokładając po tym jednym. I jak już będziemy mieli ten obwód, na którym nam zależy, czyli taki, jaki ja mam teraz, to teraz dwa rzędy przerobimy pojedyncze, czyli oczko do góry i wbijając się pod każdy słupek poprzedniego rzędu robimy jeden słupek nawijany. I teraz tak, jeżeli chodzi jeszcze o sam obwód, warto by było tutaj zrobić troszkę mniejszy obwód, powiększając, chodzi mi o te momenty powiększenia, bo pierwszy rząd tych pojedynczych słupków nawijanych będzie nam jeszcze rozszerzał ten nasz obwód. Więc warto by było zrobić trochę mniejszy, żeby nam ta czapka nie wyszła za duża. Ok, więc teraz kontynuujemy te dwa rzędy pojedyncze półsłupków nawijanych pod słupki poprzedniego rzędu, czyli dokładnie tak jak teraz, a potem będziemy już kształtować nasze serduszko. Kiedy mamy już zrobione te dwa rzędy, to robimy trzeci dokładnie taki sam, z tym, że zatrzymujemy się w miejscu, w którym chcemy mieć to nasze serduszko. Tu jest mój tył czapeczki, więc ja gdzieś tam z przodu chcę mieć to serce. Wprawdzie nie widać tego, gdzie jest tył, a gdzie przód, ale jakoś tak to sobie wymyśliłam. I teraz będziemy dodawać kolor czerwony, czyli wbijając się pod kolejny słupek poprzedniego rzędu, przeciągamy tylko przez dwie. Bierzemy drugi kolor, ten odkładamy pod spód, łapiemy i przeciągamy tym nowym kolorem przez te dwa poprzedniego. Możemy ewentualnie jeszcze tym zielonym ściągnąć, nic nie obcinamy i teraz tworzymy serduszko, czyli przez następne trzy nasze słupki wbijamy się tym kolorem czerwonym. Czyli raz, dwa i trzy. I stop, bo znowu musimy zmienić na kolor zielony. Czyli teraz odkładamy ten czerwony, wracamy do naszego zielonego. Nie będziemy tutaj nic obcinać, tylko ten zielony kolor, zostawiając tu oczywiście trochę luzu, żebyśmy mogli tą czapeczkę sobie, żeby ona była elastyczna. I przyciągamy tym zielonym przez te dwa czerwone i również trzy kolejne robimy zielonym. Raz, Muszę wrócić, bo źle tutaj. Muszę wrócić do tego miejsca czerwonego, bo musicie pamiętać o tym, żeby tą włóczkę czerwoną zostawić do dalszej roboty. Ok, dopiero teraz przyjeżdżam i teraz trzy zielone. Tą oczywiście gdzieś tu chowam, czyli raz, dwa i trzy. I znowu wracam do mojego czerwonego. Za chwilę zobaczycie schemat na zdjęciu tego serduszka. My robimy je od góry. Teraz trzy kolejne czerwone. Raz, dwa i trzy. I teraz znowu wracamy tym zielonym. Przełożę sobie tą czerwoną włóczkę. Ok. Wracam do mojego zielonego, zostawiając trochę luzu. Przeciągam. I teraz już do samego końca robię to samo, tylko tym zielonym kolorem. A tutaj mam nasze brzuszki serduszka, czyli tą górę. Pierwszy rząd tej góry. Dobra, kontynuujemy. Następnie zaczynamy kolejny rząd i zatrzymujemy się oczko przed. Czyli jak tutaj mieliśmy czerwone, to jeszcze jedno zielone zostaje. Tutaj będziemy zmieniać kolor. Czyli na drugim oczku zielonym w moim przypadku. Jestem w miejscu, o którym Wam mówiłam. I teraz wbijając się w ten drugi, jeszcze tutaj jest. Ok. Teraz musimy powiększyć to serduszko z jednej strony o czerwone i tutaj o czerwone, tak? Czyli wbijam się jeszcze zielonym, wyciągam przez jeden i dodaję już teraz mój czerwony kolor.
Muszę go ciągnąć aż z tej drugiej strony, więc pamiętajmy tylko o tym, żeby zostawić trochę luzu. Ok, kiedy mamy już gotowe, to przeciągamy czerwony przez nasz zielony. I teraz już tym czerwonym kolejne oczko, kolejne, w sumie 5. 3, 4, 5. Ok. Na piątym wracamy do zielonego i tym zielonym robimy jeden słupek. Czyli tak i od razu wracamy czerwonym. Czyli przeciągamy tylko przez dwa i już od razu jest czerwony. I tym czerwonym znowu 5. Czyli raz, dwa, 3, 4 i 5. 5. I na tym piątym wracamy do naszego zielonego i tym zielonym znowu dookoła, aż znowu znajdziemy się z drugiej strony przy naszym serduszku. I teraz znajdziemy się przy tym serduszku. Ta czapka może Wam się wyginać teraz w drugą stronę. Zaraz to pokażę. W drugą stronę, czyli jakby tym serduszkiem prawidłowym do środka, a nie tą lewą stroną. Ale przy pewnie kolejnym już rzędzie będzie można to na spokojnie wygiąć w drugą stronę, tym się w ogóle nie przejmujcie. Ok, kontynuujemy tym zielonym do tego samego momentu. Tutaj będziemy zmieniać kolor. I czerwonym będziemy jechać dwa rzędy przez całość, czyli od początku teraz tego czerwonego do końca. Tak będą dwa rzędy. Ok, ja już dodałam swój czerwony i teraz odtąd dotąd będę kontynuować czerwonym, potem znowu zmieniam na zielony I kontynuuję znowu do tego samego miejsca i robię dokładnie to samo, co w tym rzędzie. Czyli dwa rzędy będą takie same, obrobione czerwonym od początku do końca. Także kontynuujemy. To już chyba <clears throat> jest dla Was zrozumiałe, więc nie będę teraz nagrywać przez te dwa rzędy. Widzimy się w kolejnym. Jestem już po tych dwóch rzędach. Widzicie, to serce już zaczyna nabierać wyglądu, o jaki nam chodzi. I teraz co każdy rząd będziemy odejmować po prawej i po lewej po jednym oczku czerwonym, zastępując go zielonym. Czyli tym zielonym wbijam się teraz pod ten czerwony i to będzie już z mojej jednej strony zastąpione. I teraz zmieniam kolor, potem czerwonym aż do tego momentu i tutaj zmieniam kolor i zielonym znowu dookoła. I tak za każdym razem odejmujemy po jednym czerwonym i dodajemy jeden zielony. No i w zasadzie w ten sposób wykształtuje nam się serduszko. Jeszcze za jakiś czas na pewno się pojawię tutaj przed kamerą i pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. Ok, moje serduszko jest już skończone. Z tym, że no niestety skończyła mi się zielona włóczka. Musiałam coś wykombinować już w trakcie robienia tego serca i ono na pewno jest inne niż wasze. Mianowicie co zrobiłam? W dwóch ostatnich rzędach odejmowałam po dwa czerwone, raczej zastępowałam może dwa czerwone dwoma zielonymi. Wasze serce powinno skończyć się dopiero za dwa rzędy, chociaż jak popatrzymy, to i to i to jest ładne, więc nie widać tego, chociaż bardzo się o to bałam. Niestety nie mam już zielonej włóczki, więc ja sobie dokończę tą czapkę czerwoną. A Wy kontynuujcie to serce, jak będziecie w tym momencie, no to kolejny rząd, jak skończycie to serduszko, oczywiście tym kolorem u mnie by był zielony, ale niestety będzie czerwony. Robimy pojedyncze słupki i kolejny też, aż osiągniecie wysokość, na jakiej Wam zależy. Lub też, tak jak ja będę robić taki mini ściągacz, żeby to miało jakieś ręce i nogi, żeby to jeszcze jakoś zamaskować. Także zaraz Wam pokażę, tylko podłączę sobie, znaczy, aha, jak już skończymy tutaj, to obcinamy tą włóczkę drugiego koloru, ale gdzieś tak zostawiając trochę więcej tego. Zaraz się tym zajmiemy.
No i tak jak mówię, ja muszę sobie tutaj wymienić tą włóczkę z zielonej na czerwoną i zaraz Wam pokażę, jak ja zakończę tą czapkę. I to w zasadzie będzie tyle. Także wymienię sobie tylko ten kolor i wracam do Was. Ok, jestem już. Już sobie zaczęłam. Więc ja sobie zakończę to w ten sposób. Tak zaczęłam, czyli tak jakbym była z początku. 3 nad, 2, 3 z kolejna nad i teraz 3 pod. Czyli nawijam włóczkę i tak jak żeśmy od góry się nabijali, tak teraz będziemy nabijać się od dołu. I 3. Raz. W kolejne 2. Kolejne 3. Przez to zrobi nam się taki ale ściągacz. I tak kontynuuję przez dwa rzędy, a potem zobaczymy, jak to po pierwsze będzie wyglądać, a po drugie, czy ta wysokość będzie już odpowiednia. Więc widzimy się po dwóch rzędach. Możecie robić tak jak do tej pory, czyli ta czapka nie zmieni swojej struktury. Tak mam zrobioną tą, albo tak jak ja. Efekt zobaczycie za chwilę. Ok, moja czapka jest już gotowa. Tak jak widzicie, można ją zakończyć również w ten sposób. Chociaż szczerze mówiąc, ja się jeszcze zastanowię, czy nie spróbuję tego czerwonego i czy nie pojadę po prostu dalej tylko tym czerwonym. Ale już wiecie, jak co robić. Myślę, że na Julkę będzie pasować. Dobra, dzięki za obejrzenie filmiku. Czekam na Wasze prace, na Wasze czapki. No i do usłyszenia. Cześć!